Fajowo jest. Godzina młoda. Nie muszę zrywać się bez pory. Środek tygodnia, bo to środa. Środek kampanii, bo wybory. Luzik. Komuna nic. Komunia też mnie nie goni. Wszędzie zdążę. Tak, aby nie zginęła Unia. A najjaśniejsza? Ma się dobrze. Mamrota zaraz chlapnę duszkiem, by nowy dzień był nadal twórczy. Prezes na czele z Mateuszkiem i wszystko gra, a nawet burczy. Nigdzie lepszego nic nie znajdę. Tak teraz i tak było przedtem. Oto walczyłem pod Grunwaldem. O takie polskie! Razem z Ferdkiem.